Damian Michalik. Damian, w meczu z Zagłębiem Sosnowiec, no pękła setka, można powiedzieć, twoich występów w barwach Stali Rzeszów. Fajnie się ten jubileusz poskładał.
No fajnie tak się złożyło, że e, fajny, wysoki wynik sześć do zera e, w ten jubileusz. E, cieszę się bardzo z tego, ale, ale czekam na kolejne mecze z niecierpliwością.
Widać było, że bardzo chciałeś też zdobyć bramkę. Skończyło się na trzech asystach, można powiedzieć. Wpaść jednak tobie nic nie chciało, już tam bramkarz na słupek parował, obrońca z linii wybijał, no nie było tobie dane.
No nie było dane w tym meczu, aczkolwiek no bardzo chciałem, gdzieś tam z tyłu głowy miałem to, że właśnie jest to mój setny mecz e, w Stali. E, chciałem go sobie jakoś udokumentować. E, bramka nie wpadła, ale na szczęście asysty e, jakieś tam wpadły i najważniejsze w zasadzie jest to, że wygraliśmy, dopisaliśmy sobie trzy punkty i gonimy tą, ten peleton.
Można powiedzieć, że liczbowo w ogóle u ciebie się zgadza wszystko ostatnio. W Bielsku dwie bramki, tu trzy asysty, także widać, że forma chyba rośnie i nie wiem, ma to związek, no może nie czy ma, bo ma na pewno, tylko jak duży ma to związek z tym, że na fajnych już murawach możecie grać.
No na pewno jest to klucz w naszej taktyce i to, jakich mamy piłkarzy w zespole, dobry plac do gry, to na pewno dla nas jest jakiś dodatni element i no tak jak wszyscy widzą, no, im lepsze boiska, tym ta nasza gra jest dużo lepsza i dla oka, ale i nasza skuteczność powoli wraca na te dobre tory.
Teraz czeka nas mecz z Wisłą Kraków. Ty masz dobre wspomnienia z tego jesiennego spotkania. Wtedy były dwie brameczki. Teraz myślisz, że to będzie inny mecz, trudniejszy, podobnej jakości rywal, czy jeszcze mocniejszy?
Myślę, że może być to trudniejszy mecz, aczkolwiek e, jesteśmy na fali, zbudowani mocnym, e, wysokim zwycięstwem. E, na pewno fajny stadion, kibice będą, będzie fajna atmosfera. No, na takie mecze czeka się, po to się trenuje, po to się gra w piłkę właśnie, żeby w takich meczach występować i na pewno damy z siebie wszystko i chcielibyśmy już ten mecz rozegrać jak najszybciej.
Myślisz, że Wisła po tym, jak no, zaliczyła chyba wpadkę w Niepołomicach, będzie się tak chciała od razu rzucić na Stal Rzeszów? To jest rzadkość, prawda, jeśli chodzi o naszych rywali. Czy jednak też będzie chciała najpierw poczekać i zobaczyć, co my będziemy chcieli zaprezentować?
No, nie ma takiej drużyny, która wszystkie mecze wygrywa i gdzieś ta kiedyś ta wpadka musiała im przyjść, wpad- przyszła im właśnie w ubiegłym tygodniu z Puszczą. Na pewno będą chcieli się zrehabilitować, zwłaszcza że wracają przed własną publiczność, ale my na pewno zrobimy też wszystko, żeby, żeby, żeby im te plany pokrzyżować i też będziemy grali o pełną pulę.
Czyli my się mamy spodziewać Stali Rzeszów, jak zawsze, odważnej?
Na pewno, zdecydowanie.
Dziękuję bardzo.